Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, witam serdecznie. Moim i Państwa gościem jest radny Krzysztof Romianowski z Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry, witam pana redaktora i witam serdecznie radiosłuchaczy.
Dawno polityka w rozmowie pod krawatem nie było. Mieliśmy czas majówkowo, wcześniej świąteczny, Puchar Polski, no ale dużo się działo, tak, tak.
Dużo się działo, można powiedzieć.
I dużo się też dzieje, bo mamy ostatnią prostą przed pierwszą turą wyborów.
Tak.
Jak pan ocenia, kto, kto w drugiej turze?
No w drugiej turze, znaczy ja bym w ogóle sobie życzył, żeby tej drugiej tury nie było i żeby Karol Nawrocki pokonał wszystkich kandydatów w pierwszej turze, czyli żeby osiągnął powyżej pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt jeden procent, pięćdziesiąt procent.
Sondaże szans na to nie dają.
Natomiast no, będąc realistą i patrząc właśnie na to, jak wyglądają sondaże, to myślę, że druga tura będzie pomiędzy Karolem Nawrockim i Rafałem Trzaskowskim.
Mhm. I w tej kolejności, rozumiem, nieprzypadkowa kolejność.
Tak, nieprzypadkowa kolejność, bo myślę, że to Karol Nawrocki wygra te wybory w pierwszej turze, tak jak było to zresztą w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy sondaże dawały siedemdziesiąt prawie procent poparcia dla urzędującego Bronisława Komorowskiego, Andrzejowi Dudzie szesnaście, dziewiętnaście, a okazało się, że to Andrzej Duda wygrał wybory w pierwszej turze, a potem w drugiej i rządzi do dzisiaj.
Sprawa mieszkania pana Jerzego panu Karolowi Nawrockiemu nie pomaga. Mamy tam y, historię taką, że pan Jerzy trafił do D P S u, tak, a pan Karol Nawrocki nie płacił za mieszkanie. Y, no.
To znaczy, ta sprawa, panie redaktorze, w mojej ocenie ona jest bardzo mocno, że tak powiem, naciągana, szczególnie przez sztab Rafała Trzaskowskiego. Mamy bardzo prostą sytuację. Pan Jerzy, oczywiście tu nie będziemy nazwiska wymieniać, bo nawet nie znamy tego nazwiska. Pan Jerzy od dwa tysiące siódmego roku był pod opieką Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Gdańsku. I to jest fakt. Od dwa tysiące jedenastego roku Karol Nawrocki, poproszony o pomoc przez pana Jerzego, zaczął go wspierać i tak naprawdę uchronił go przed bezdomnością, bo to też jest bezsporny fakt. Zaczął opłacać to mieszkanie przez ponad dziesięć lat, płacąc czynsz, nie mając do tego mieszkania kluczy. Do tej pory nie ma kluczy do tego mieszkania, o czym również oficjalnie powiedział e, i za pośrednictwem mediów społecznościowych, ale też i w mediach tych tradycyjnych. Więc tak naprawdę uchronił e, tego człowieka, który no, każdemu się może w życiu noga powinąć.
Mhm.
To jest, e, no, to jest życie, tak? Tak się może zawsze wydarzyć. No i pomógł temu człowiekowi wyjść z bezdomności. Ja nie wiem, dlaczego jest taki dziwny hejt w internecie, w, w mediach na Karola Nawrockiego, jakby nie wiadomo, co zrobił. On zrobił,
No ale pan Jerzy miał mieszkanie, to jak wyjść z bezdomności?
ale nie płacił za to mieszkanie, panie redaktorze.
Mhm.
To Karol Nawrocki pomógł panu Jerzemu. Gdyby pan Jerzy dalej mieszkając bez pomocy Karola Nawrockiego mieszkał tam w tym mieszkaniu, to zapewne doszłoby do eksmisji. No takich przypadków jest.
Ale zapłacił te sto dwadzieścia tysięcy za to mieszkanie, czy nie zapłacił?
Oczywiście, że tak. Mieszkanie po pierwsze zostało, po pierwsze mieszkanie było opłacane, czynsz był opłacany przez ponad dekadę. Mało tego, jeszcze zostało to mieszkanie wykupione. Ja myślę, że Już sama kwota tego czynszu, panie, panie redaktorze, mogłaby być równorzędna z kwotą za mieszkanie.
Mhm.
Natomiast mamy dzisiaj i w sumie
No ale tak to w Polsce nie funkcjonuje.
ja wiem, że tak to, ja wiem, że tak, ja, oczywiście, panie redaktorze, ja mówię, ja, ja mówię to, ja mówię to w takim troszeczkę jakby zobrazowaniu, uproszczeniu tej całej sytuacji.
Mamy też T B S-y, ludzie płacą za czynsz i wcale to mieszkanie nie jest ich. Mhm.
Natomiast mamy dzisiaj taką sytuację w Polsce, że mamy Karola Nawrockiego, który pomógł człowiekowi e, i uchronił go przed bezdomnością, bo to trzeba powiedzieć jasno, nic złego Karol Nawrocki, szanowni państwo, nie zrobił. I mamy Rafała Trzaskowskiego. Rafał Trzaskowski w kampanii dwa tysiące osiemnastego roku, pamiętamy to doskonale, dał osobie potrzebującej na ulicy Warszawy dwadzieścia groszy, która potrzebowała na chleb, na bułki. Wpiszcie sobie państwo w internet Rafał Trzaskowski dwadzieścia groszy dla bezdomnej.
Opiekunka pana Jerzego oskarża pana Nawrockiego, że pan Jerzy żył w biedzie.
I to jest dzisiaj... To, no,
Mieszkał bez prądu, było zimno.
z tego, ale to, panie, panie redaktorze, no z tego co dzisiaj wiemy, to wszystkie opłaty, które były prowadzone przez, na rzecz tego mieszkania, były prowadzone przez Karola Nawrockiego, one wszystkie były uregulowane.
Tak, takie mamy relacje. Mhm.
Gdyby tak było, to to mieszkanie, gdyby było inaczej, tak jak mówi tutaj, jak pan cytuje panią opiekunkę, to tego mieszkania również by nie miał nikt. Ono by było po prostu zabrane, czy w zasób spółdzielni.
Wicepremier Krzysztof Gawkowski mówił w T V N dwadzieścia cztery, że Karol Nawrocki tłumaczy się dokładnie tak samo, jak tłumaczą się mafie wyłudzające mieszkania.
No nie, no absolutnie. No, Krzysztof Gawkowski tutaj chyba pojechał o jeden most za daleko. Ja rozumiem, że koalicja trzynastego grudnia, czy politycy tej koalicji patrzą swoimi oczami. Pamiętamy dziką reprywatyzację w Warszawie, za którą odpowiedzialna była Platforma Obywatelska. Pamiętamy tych dwanaście mieszkań Roberta Kropiwnickiego, których sam nie mógł się doliczyć. Pamiętamy jeszcze inne mieszkania innych polityków, którzy dzisiaj już no niestety nie żyją, ale też mieli problemy z mieszkaniami, więc nie będziemy o tym mówić. I to wszystko byli dziwnym trafem ludzie związani z Platformą Obywatelską.
Mhm.
Karol Nawrocki
I pan Nawrocki mówił, że ma jedno, okazuje się, że dwa, a później, że trzy.
de facto, ale nie, ale panie redaktorze, to może to uprostujmy, wyprostujmy to, to wszystko.
Mhm.
De facto praktycznie mieszka w jednym mieszkaniu, razem z żoną i z dziećmi.
Bo nie da się mieszkać w dwunastu naraz.
No, nie da się mieszkać dwunastu naraz, tak jak było to w przypadku Roberta Kropiwnickiego, to prawda. Natomiast y, mieszka de facto w jednym mieszkaniu, do drugiego mieszkania nie ma klucza. Nie ma klucza, nie ma do tego mieszkania dostępu.
Mhm.
No a kwestia trzeciego mieszkania, panie redaktorze, no przecież to jest kwestia testamentu, to jest kwestia spadkowa. Wielu z nas ma taką sytuację, no to już nie róbmy afery z niczego, no bo to nie ma jakby kompletnie żadnego sensu.
Jak ta sprawa może się odbić na pierwszej turze, na wynikach Karola Nawrockiego?
Znaczy ja myślę, że... Znaczy ja jestem przekonany, Polacy są bardzo rozsądnymi wyborcami i doskonale widzą teraz tą różnicę między Polską Karola Nawrockiego, który pomaga człowiekowi, i Polską Rafała Trzaskowskiego, który tylko hejtuje i dał, przypomnę, dwadzieścia groszy bezdomnej w Warszawie w kampanii dwa tysiące osiemnastego roku. Warto w internecie sobie to wygooglować, jaki Rafał Trzaskowski jest e, empatyczny.
Ale pan mówi pomaga, a my z drugiej strony słyszymy, że wykorzystał,
Ale to słyszymy z narracji polityków Platformy Obywatelskiej. Tego nie słyszymy.
żeby zdobyć mieszkanie.
Absolutnie, no to, ale to, to, to w ogóle jest jakaś aberracja totalna. Karol Nawrocki, jeszcze raz powtórzę, pomagał panu Jerzemu i pan Jerzy w, jakby w podzięce też takie sytuacje się zdarzają.
Mhm.
E, no to mieszkanie jakby umożliwił, żeby, Rafał, żeby Karol Nawrocki kupił to mieszkanie. No i jakby ja tutaj nie widzę żadnej sprzeczności w tym. Mało tego, też warto dodać, że pan...
No my nawet słyszeliśmy w naszym kraju, że można bezdomny to i może nawet luksusowy samochód oddać ojcu dyrektorowi w Toruniu.
Nie wiem, ja tego nie, ja, ja tego, ja tego, ja tego nie słyszałem, więc jakby się do tego nie odniosę.
No nie, no nie zna pan tej historii, że...
Nie znam tej historii, panie redaktorze, natomiast jeszcze odnośnie pana Jerzego, to chciałbym tylko zaznaczyć, że pan Jerzy faktycznie do tego D P S-u trafił na wniosek MOPR-u Gdańskiego i po decyzji sądu.
Mhm.
I jeszcze co warto.
I to gmina płaci za jego utrzymanie.
I co, i co jeszcze, ale panie redaktorze, skoro była taka decyzja MOPR-u, no doskonale pan wie, że i w rodzinach bardzo bliskich, bardzo zażyłych dzieci kierują rodziców do D P S-u. Dla mnie generalnie, no ja bym swojej mamy do D P S-u nie skierował nigdy, natomiast są takie przypadki, po to są D P S-y i jakby tutaj no też nie ma żadnej sprzeczności.
Mhm.
Wszystko jest lege artis, w oświadczeniach majątkowych wszystko jest opisane, a tutaj Karol Nawrocki użył skrótu myślowego, że faktycznie mieszka w jednym mieszkaniu, ma jedno mieszkanie, bo do drugiego nie ma dostępu, no a o tym mieszkaniu mamy Karola Nawrockiego, no już nie róbmy afery z tego, bo mama Karola Nawrockiego żyje, ma się dobrze i oby żyła sto, daj Boże dwieście lat.
Mhm. Sławomir Mentzen już też poczuł tą polityczną krew, że tak powiem w cudzysłowie, już też wytyka Karolowi Nawrockiemu tą sytuację. Wydaje się, że on ze swoim najwyższym takim pikiem to wystrzelił dużo przed wyborami. Czy ta sprawa może mu pomóc?
Nie, Mentzenowi?
Tak, może wyprzedzić Nawrockiego?
Nie, myślę, że nie. Nie, absolutnie nie ma na to takiej możliwości. Ta sprawa, jeszcze raz powtórzę, ona nie jest, ona nie ma żadnych znamion ani przestępstwa, ani łamania prawa, a wręcz pokazuje dużą empatię Karola Nawrockiego do osoby potrzebującej i o tym warto mówić. Natomiast co do Sławomira Mentzena, Sławomir Mentzen dzisiaj jest politykiem, który jako chyba jedyny nie odpowiada na pytania swoich wyborców i na tym traci. W debatach wychodzi bardzo słabo, w spotkaniach z mieszkańcami wychodzi poza swoją marszrutą, którą ma i o której mówi, to już niestety nie odpowiada na pytania Polaków, też wychodzi słabo i te sondaże mu lecą na łeb na szyję. Jak na początku faktycznie był ten pik do siedemnastu procent, dzisiaj mamy trzynaście procent, a finalnie jak dojdzie do dziesięciu procent, to będzie, myślę, że dla niego duży sukces.
Mamy takie sondaże też z szansami na zwycięstwo w drugiej turze i tutaj widać, że ta sprawa mieszkania pana Jerzego ma duży wpływ, bo z, z dwudziestego ósmego kwietnia sześćdziesiąt dwa procent szans na zwycięstwo dla pana Trzaskowskiego, trzydzieści pięć procent dla pana Nawrockiego, a już z piątego maja sondaż i osiemdziesiąt sześć procent szans dla Trzaskowskiego, a tylko czternaście procent dla pana Nawrockiego.
Mhm. Panie redaktorze, to są, jeszcze raz powtórzmy, tylko sondaże.
No tak.
Przypomnijmy, że po pierwszej debacie, w której wziął udział Trzaskowski, bo w tej pierwszej debacie, której, na którą był zaproszony, to przecież stchórzył, nie przyjechał, ale po tej pierwszej debacie, w której wziął udział, a po drugiej debacie faktycznie Trzaskowskiemu też mocno spadły sondaże, bo nie przyjął tęczowej flagi, pod którą bardzo często się podpisuje. Więc to są tylko sondaże. Natomiast jeszcze raz przypomnę, Komorowski miał też wygrać wybory, miał mieć siedemdziesiąt procent i już nawet wynajął swoje mieszkanie na kolejne pięć lat. No niestety musiał tą umowę po prostu anulować i wrócić do swojego mieszkania, bo przegrał. Wtedy wszyscy mówili z mało znanym Andrzejem Dudą. Ja też ostatnio przeglądałem urywki, fragmenty różnych informacji z roku dwa tysiące piętnastego. Narracja wobec Andrzeja Dudy była taka sama jak dzisiaj wobec Karola Nawrockiego. A jednak Andrzej Duda wygrał, jest naszym prezydentem i wierzę w to głęboko, że Karol Nawrocki również nim zostanie.
A więcej lokalnych tematów, bo trochę było teraz ogólnopolsko, już poza anteną w internecie można przerzucić się teraz lub wrzucić, wrócić do tej rozmowy jako do podcastu na Radio Szczecin kropka p l, na naszym radiowym Facebooku czy w aplikacji Radio Szczecin.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Ale jeszcze kończąc ten temat, a jak pan wyjaśni, czy wytłumaczy naszym słuchaczom to, że, że poparcie w sondażach dla Karola Nawrockiego jest nierówne poparciu dla partii Prawa i Sprawiedliwości, bo w ostatnich w, w, w sondażach wygląda tak, że, że wam rośnie jako Prawu i Sprawiedliwości, a panu Nawrockiemu spada.
Znaczy ja myślę, że te sondaże, szczególnie wobec Karola Nawrockiego, są niedoszacowane. E, wiadomo, wszyscy wiemy i my politycy i, i państwo dziennikarze wiemy, jak te sondaże są robione. One są robione na małej grupie, bo to jest jednak mała, choć co prawda reprezentatywna, ale mała grupa naszych mieszkańców. I to tak naprawdę one mogą być kompletnie niedoszacowane. Ja jestem przekonany, że Karol Nawrocki będzie miał poparcie jakby całego Prawa i Sprawiedliwości, bo jest kandydatem oczywiście obywatelskim, mhm. ale popieranym przez Prawo i Sprawiedliwość. I jestem przekonany, że będzie miał również poparcie osób, które może są bardziej pośrodku, ani w lewo, ani w...
A nawet poparcie pana Andrzeja Dudy, mimo że prezydent wcześniej obiecywał, że nie będzie wskazywał, kogo poprze.
No, nie. Tak, ale, ale Andrzej Duda w tym momencie wydaje mi się, że dostrzegł jednak bardzo istotną rzecz, że Karol Nawrocki jest jedynym gwarantem przede wszystkim kontynuacji dobrej polityki zagranicznej, co pokazała wizyta w Stanach Zjednoczonych u Donalda Trumpa. Jest jedynym kandydatem, który tam pojechał, jedynym kandydatem, który można powiedzieć dostał poparcie Donalda Trumpa i można mówić o Donaldzie Trumpie różne rzeczy, że jest kontrowersyjny, że może jest nieprzyjemny, może jest taki, może jest inny. Natomiast jest dzisiaj liderem najważniejszego państwa na świecie i współpraca z Donaldem Trumpem dla bezpieczeństwa naszego kraju jest bezwzględna, czego na pewno nie zapewni Rafał Trzaskowski, który krytykował Donalda Trumpa. Donald Tusk, czyli szef Rafała Trzaskowskiego, szedł i udawał, że strzela do Donalda Trumpa, mówił, że jest agentem rosyjskim.
Jednocześnie pan,
No taki człowiek jak Rafał Trzaskowski czy Donald Tusk na pewno nam nie zapewnią bezpieczeństwa i dobrych relacji z U S A.
jednocześnie pan Trump w tym samym dniu czy dzień później wrzucił swoje zdjęcie przerobione na, na papieża.
No to, ale to ja nie wiem, czy to nie był fake, panie redaktorze, szczerze mówiąc, bo, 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 bo nie wiem, czy to nie był fake. Ja potem faktycznie wchodziłem na stronę oficjalną Donalda Trumpa, ja tego zdjęcia nie widziałem, więc może zostało usunięte, a może to był fake, więc no tutaj Jakby, no nie odniosę się do tego, bo, bo, bo nie jestem Donaldem Trumpem.
Mhm. Jedziemy do Szczecina. Gdzie pan zaparkował dzisiaj?
A ja jeżdżę komunikacją miejską.
Myślałem, że może skorzystał pan z, jedną, z jednej z kopert tam przy Szpinakowym Pałacu, przy Urzędzie Miasta.
<laughs> Niestety droższą. Dla radnych, dla radnych.
Mamy osiem nowych miejsc dla radnych uczestniczących w komisjach. Mamy trzy miejsca dla Najwyższej Izby Kontroli, chyba jeszcze dwa czy trzy miejsca dla policji czy straży.
Tak. Mhm.
Jak pan to skomentuje? No, mia- miało być więcej miejsc.
Jednym słowem, jednym słowem skandal. Skomentuję to jako skandal. I powiem tak, przysłuchiwałem się wczoraj audycji Czas Reakcji na państwa stacji w Radiu Szczecin. Gośćmi była pani radna Urszula Pańka i mój kolega klubowy Marek Duklanowski.
Obiecywali, żeby to zmienią.
Obiecywali, że, że to zmienią i jak słuchałem pani radnej Urszuli Pańki, tak oburzonej, że to jest skandal, że to w ogóle jest nie do przyjęcia, to zacząłem się zastanawiać, no ale jaka, ale o co chodzi? No przecież taką decyzję podjął Łukasz Kadłubowski, jej kolega partyjny z Platformy Obywatelskiej, czy może jego urzędnicy, którymi on nadzoruje. No więc co, nie mają ze sobą kontaktu, nie rozmawiają ze sobą, nie konsultują pewnych decyzji. No przecież to jest skandal, żeby zabrać miejsca mieszkańcom Szczecina na rzecz radnych. Ja rozumiem, że Platforma ma dzisiaj dziewiętnastu radnych i być może ci nowi radni są może na tyle aroganccy, że muszą mieć te miejsca do parkowania, bo im się nie chce przejść kawałek na przykład na, na pieszo lub z pracy, lub podjechać rowerem, lub hulajnogą, czymkolwiek. No ale na Boga, to są miejsca, które powinny być dla mieszkańców, którzy przychodzą i załatwiają sprawy w urzędzie, a nie dla, dla radnych, no.
Urzędnicy tłumaczą, że te miejsca nie są na drodze publicznej, więc tam nie może być strefy płatnego parkowania, dlatego był wcześniej P P N, ale w związku z tym, że po jednej stronie ulicy był P P N, a po drugiej strefa płatnego parkowania, no to mieszkańcy się mylili i płacili za strefę płatnego parkowania, dostawali mandaty, więc no, to uproszczenie spowodowało takie wyjście z sytuacji.
No ale to... No ale to jest, nie wiem, czy to jest uproszczenie, panie redaktorze, bo to jest utrudnienie raczej <laughs> życia mieszkańcom Szczecina kosztem radnych.
Mhm.
No my nie jesteśmy nad obywatelami tego miasta, wręcz przeciwnie, my jesteśmy tutaj dla naszych wyborców, dla naszych mieszkańców, nawet niezależnie od tego, czy ci mieszkańcy głosowali na mnie, czy na kogokolwiek innego, to my jesteśmy reprezentantem każdego mieszkańca, pana redaktora, wszystkich, wszystkich mieszkańców Szczecina, niezależnie od poglądów i powinniśmy działać w interesie mieszkańców, a nie w interesie swoim, że robimy sobie dodatkowe miejsca parkingowe.
A da się tam zrobić po prostu strefę A czerwoną, czy nie da się?
To znaczy, jeżeli tam, tam jeżeli są te przepisy, które, o których mówimy, no to zapewne będzie to problem, ale zróbmy może, jeżeli radni mogą mieć za darmo, to zróbmy te osiem miejsc, na przykład rotacyjnych, na jakiś pewien czas dla mieszkańców, powiedzmy maksymalnie godzinę, zróbmy je za darmo. Dlaczego nie?
Mhm.
Ale rotacyjnie, żeby to nie było tak, że cały dzień ktoś może być, bo te miejsca mają służyć.
No ale co, po godzinie laweta?
Nie, no po godzinie wtedy by przyszła pani czy pan ze strefy płatnego parkowania, to wszystko można uregulować, tylko trzeba chcieć to zrobić, żeby te miejsca były faktycznie rotacyjne dla e, mieszkańców, którzy przychodzą załatwiać sprawy w urzędzie.
No myślę, że P P N chyba, e, chyba powrót P P N-u będzie bardziej prosty.
Być, być, być może tak, bo to jest już temat sprawdzony, natomiast jedno jest pewne, miejsca dla radnych, darmowe miejsca dla radnych tam są skandalem.
Mhm.
I mówię to jako radny.
Jeżdżący komunikacją miejską, która jest droższa.
Jeżdżący komunikacją miejską, która jest droższa, nawet gdybym jeździł samochodem, to pewnie bym uważał również, że jest to skandal, bo jednak...
A czemu te podwyżki tak pana bolą, jeśli chodzi o komunikację miejską? Przecież wszystko drożeje. Paliwo drożeje, pensje, pensje drożeją motorniczych, mhm.
No właśnie, więc dlaczego my jeszcze... Dlaczego...
pensje drożeją kierowców. No skądś te pieniądze trzeba wziąć.
Tak, panie redaktorze, tylko my zawsze niestety w Szczecinie robimy, no nie my, bo my jesteśmy akurat w opozycji jako Prawo i Sprawiedliwość, ale...
Pierwsza podwyżka po dwunastu latach, to słyszymy.
No tak, ale wie pan co, dlaczego, dlaczego mamy się cały czas posiłkować podwyżkami? Oczywiście od dwunastu lat, o, jasne, i to się zgadza, komunikacja miejska od dwunastu lat nie była, ceny nie były podnoszone, natomiast inne daniny miejskie tak zwane są podnoszone co roku, a nawet kilka razy w roku przez dzisiejszą koalicję rządzącą, czyli Koalicję Obywatelską i Piotra Krzyska.
Mhm.
Z komunikacji miejskiej, panie redaktorze, rocznie, wie pan ile osób, ile jest przejazdów komunikacją miejską rocznie? sto czterdzieści jeden milionów.
Mhm.
Tyle jest przejazdów rocznie w skali roku komunikacją miejską, więc tak naprawdę poprzez podniesienie tej kwoty za bilety e, łatamy potężną dziurę budżetową w mieście, którą stworzyła nam również Koalicja Obywatelska razem z prezydentem. Absolutnie w mojej ocenie nie chodzi tutaj o podwyżki dla kierowców autobusów. Powiem panu dlaczego. Dlatego, że e, mamy również kontakty z e, pracownikami różnych spółek przewozowych e, i oczywiście pracownicy dostali jak co roku podwyżkę tak zwaną inflacyjną z kwoty, która jest zabezpieczona w budżecie siedemdziesięciu dziewięciu milionów złotych na wynagrodzenia i to dostali wszyscy pracownicy powiązani z urzędem czy ze spółkami miejskimi.
Mhm.
E, To była kwota siedemset złotych, ale nie ma w ogóle mowy o tych dodatkowych e, podwyżkach, o których mówił Łukasz Kadłubowski, że będą wynikiem podwyżek za bilety. O tym w ogóle nie ma mowy. Ani prezesi spółek o tym nie mówią, ani kierowcy autobusów o tym nie wiedzą, więc tak naprawdę chodzi o łatanie dziury budżetowej.
No ale chcemy mieć też nowocześniejszą przecież komunikację miejską.
A gdzie są środki?
Nowe tramwaje, nowe autobusy.
Tak, oczywiście. A gdzie są środki z K P O, panie redaktorze? Przecież Platforma Obywatelska...
Słyszymy o zamówieniach.
No słyszymy, <laughs> no właśnie, słyszymy o zamówieniach, a przecież Platforma Obywatelska w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, idąc do wyborów parlamentarnych i w dwa tysiące dwudziestym czwartym, idąc do samorządowych wyborów, mówiła jasno, będą środki z K P O, będzie tutaj strumień pieniędzy.
Mhm.
Gdzie są te pieniądze? Ile my dostaliśmy? Za rządów Prawa i Sprawiedliwości, kiedy z...
Mój znajomy na osobówkę czekał pół roku, domyślam się, że na autobus się czeka trochę dłużej.
Dobrze, panie, panie redaktorze, ale my nie mamy na to środków zewnętrznych, rządowych, z K P O. Kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziło w Szczecinie, no właśnie, my cały czas jesteśmy na liście rezerwowej, z czymkolwiek.
Mhm. Jesteśmy na liście rezerwowej, na pierwszym miejscu.
To jest niestety taka mentalność i przypadłość Szczecina i naszych władz, że my jesteśmy zawsze gdzieś na coś czekamy. Jak inne miasta potrafią się ogarnąć, to my zawsze na coś czekamy. Ja tylko przypomnę, że kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, kiedy Zbigniew Bogucki był wojewodą, blisko miliard złotych wpłynął do Szczecina na różne rzeczy. Mamy nowy S D S, który się buduje, pod którym podpisują się politycy Platformy Obywatelskiej. A to sześćdziesiąt pięć milionów rząd Mateusza Morawieckiego sfinansował. Tak samo trasa zamkowa, którą jedziemy na prawobrzeże, trzydzieści milionów, przelew jeszcze dziewiątego października dwudziestego trzeciego roku, rząd Mateusza Morawieckiego. My czekamy, kiedy rząd Donalda Tuska jakkolwiek wesprze Szczecin, ale niestety myślę, że się nie doczekamy.
Będziemy mieć nowy teatr współczesny na Łasztowni.
Takie są zapowiedzi, tak? I o tym teatrze współczesnym, panie redaktorze, my jako Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości, a szczególnie nasz radny minister Maciej Kopeć, który jest członkiem kultury, członkiem Komisji Kultury, mówił, że właśnie na Łasztowni jest idealne miejsce.
Mhm.
Tam jest plan zagospodarowania przestrzennego, który na to pozwala. Co prawda Platforma Obywatelska była przeciwna, mówiła, że to zły pomysł, że to niedobry pomysł i cały czas twierdzili, że przy Muzeum Narodowym jednak jest najlepsze miejsce i Marcin Biskupski o tym mówił, i Olgierd Geblewicz. No, okazało się, że nie będzie tego kwartału kultury, bo wojewódzki konserwator zabytków powiedział jasno, nie da się.
Miał być kwartał kultury.
Panowie po prostu byli ignorantami w tym temacie, nie mieli wiedzy. I nawet jest taka ciekawa, znamienna sytuacja z ostatniej konferencji prasowej Piotra Krzystka, na którym oczywiście byli radni Szczecina z Platformy Obywatelskiej, ale nie było Marcina Biskupskiego, tego, który jest odpowiedzialny za tematy kultury. Myślę, że Piotr Krzystek dał takiego trochę pstryczka w nos Marcinowi Biskupskiemu i pokazał, kto tutaj rządzi.
A może jakiś urlop? Po prostu.
No chyba że Marcin Biskupski dalej szuka miejsca na nowy teatr współczesny, bo też tak może być, panie redaktorze.
To, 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 to był czas taki świąteczno-majówkowy, to może jakiś urlop zaplanowany.
Może on jeszcze o tym nie wie. Nie wiem, natomiast, natomiast <laughs> może, natomiast Marcin Biskupski zamilkł w tym temacie, bo jego koncepcja, przecież pamiętamy wypowiedź, nie wiem, czy to na państwa stacji, na państwa antenie, czy w innej stacji radiowej, było jasno powiedziane, co powiedział Marcin Biskupski. Albo przy Muzeum Narodowym, albo nigdzie. No jednak okazało się, że jednak gdzieś będzie, w innym miejscu.
No ale to nie jest tak, że powinniście mieć satysfakcję w takim...
Mamy.
Ale nie na zasadzie, że wyszło na nasze, tylko że wyszło na Szczecin, że Szczecin zyska.
Wyszło na, oczywiście wyszło na Szczecin i my o tym, panie redaktorze, mówiliśmy już od wielu, wielu miesięcy, że teatr współczesny na Łasztowni. No i dzisiaj nasza koncepcja się przyjęła. Prezydent Piotr Krzystek przyjął naszą koncepcję, za co serdecznie jako szef klubu dziękuję panu prezydentowi, że nas posłuchał. Tylko, panie redaktorze, na szukanie miejsca pod nową siedzibę Teatru Współczesnego na ostatniej sesji Rady Miasta zostało zabezpieczone pół miliona złotych. My mówiliśmy o tym za darmo, zaznaczam, od wielu miesięcy i nas nie słuchano. Trzeba było wydać pół miliona złotych, żeby stwierdzić, że jednak na Łasztowni jest to dobre miejsce. Te pół miliona mogłoby pójść chociażby na dodatki dla nauczycieli, na podwyżki dla kierowców autobusów albo pracowników MOPR-u. No niestety tak się trwoni pieniądze w naszym mieście.
Radny Krzysztof Romianowski był moim i Państwa gościem w rozmowach pod krawatem.
Dziękuję bardzo i dobrego dnia życzę.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.